Support
your mózg.
It's good for you.
Let's upgrade it Dbaj o swój mózg.
together.
To dobre dla ciebie.
Rozwijajmy mózg. Wspólnie.
Dbaj
o swój
To dobre
Dla ciebie.
Rozwijajmy mózg.
Wspólnie.
Support your
mózg
is good for you.
Upgrade it together. Dbaj o swój mózg.
To dobre
dla ciebie.
Rozwijajmy mózg.
Wspólnie.
Dbaj o swój mózg.
Dobre dla ciebie.
Rozwijajmy mózg. Wspólnie.
Support
your
mózg.
It's good for you.
Let's upgrade it together.
Dbaj
o swój dla ciebie.
mózg. To jest dobre
Rozwijajmy mózg.
Wspólnie.
Dbaj o swój mózg.
To dobre dla ciebie.
Rozwijajmy mózg.
Wspólnie.
Dbaj o swój mózg.
To dobre dla ciebie.
Rozwijamy mózg.
Wspólnie. Support
your
mózg. It's good for you.
Let us upgrade it
together.
Dbaj o swój mózg.
To dobre dla ciebie.
Rozwijajmy mózg.
Wspólnie. Dbaj o swój
mózg.
To dobre.
To dobre dla ciebie. Rozwijajmy Wspólnie.
mózg. Dbaj o swój mózg.
To dobre dla ciebie.
Rozwijajmy
mózg. Wspólnie.
Dbaj o swój mózg.
To dla ciebie dobre.
Rozwijajmy
mózg wspólnie.
Mózg.
It's good for you.
Let's upgrade
together.
Dbaj
o swój
mózg.
To dobre Rozwijajmy
dla ciebie.
mózg. Wspólnie.
Wspólnie. Together.